Witaj, podróżniku. Wejdź głębiej, głębiej, śmiało. Uwaga na głowę. Ciemno u mnie, ciasno. Zapach ziół może nieco odurzać, ale nic ci nie będzie. Usiądź sobie wygodnie, może być o tu. Zabiorę te zasuszone skrzydła nietoperza. O proszę. Wygodnie? Przyszedłeś po historię, co? Po inspirację? Opowieść z mojego życia? Dobrze, opowiem ci bajkę. Bajka będzie długa, będziemy musieli spotkać się ponownie, jeśli do mnie wrócisz. <laughs> To będzie historia o grupie awanturników, która pomogła pewnej czarownicy w odzyskaniu mocy i wymierzeniu zemsty na paskudnych koleżankach po fachu. A jak to się zaczęło? Cóż, była sobie raz drużyna, same mężne chwaty, co wstąpiła na służbę u wiedźmy. Dlaczego? Tego do końca nie pamiętam. Wynikało to po prostu z wcześniejszych działań poszukiwaczy przygód, tarapatów, w jakie się wpakowali. W krytycznym momencie niespodziewanej, ale i niezbędnej pomocy udzieliła im pewna dziewczynka. Niepozorne, sześcio, może siedmioletnie dziecko. Jakie tego były okoliczności? Może było to na polu krwawej bitwy, w której większość bohaterów odniosła rany śmiertelne albo kaleczące ich na całe życie, takie jak utrata wzroku, albo była to cela śmierci, w której awanturnicy oczekiwali na egzekucję bez większych szans na ucieczkę. Może była to obława, podczas której udzielono im niezbędnego schronienia. Albo przerażająca zaraza, plaga, podczas której ciężko chorzy bohaterowie otrzymali pomoc i przeżyli. Naprawdę, naprawdę nie pamiętam. Istotne jest, że nieznajoma dziewczynka w ciemnoczerwonej, sztywnej pelerynce z kapturem, umierającym i majaczącym, mogła wydawać się ona nierzeczywista jak zjawa. To dziecko było ostatnią szansą ratunku, a warunki, na których udzieliła pomocy, wydawały się w tych okolicznościach akceptowalne, pożądane. Za cudowne uzdrowienie lub inne ocalenie przed niechybną śmiercią czy kalectwem dziewczynka zażądała wiernej służby drużyny przez okres roku i jednego dnia, chyba że swój cel osiągnie szybciej. Ów cel na początku określiła lapidarnie, wszak nie było czasu na dłuższe dyskusje, jako pomszczenie krwią wielkiej krzywdy i odebranie skradzionych dóbr jej rodziny. Bohaterowie mieli być ochroniarzami dziewczynki i jej zbrojnym ramieniem, zabójcami czarownic, bo to właśnie Trzy wiedźmy miała dosięgnąć zemsta. Dziewczynka, nazwijmy ją Mab, chciała przysięgi na życie i krew, magicznej obietnicy dochowania warunków umowy, obietnicy, która w przypadku jej złamania skończyłaby się bardzo, bardzo źle dla śmiałków. Każdy z bohaterów musiał wypowiedzieć krótkie przyrzeczenie na głos i uronić kroplę swojej krwi. Odejdziecie bogaci, choć wcześniej poleje się krew, powiedziała. Jeśli tylko starczy wam rozumu i odwagi, nie będzie to wasza krew. Tak, tak powiedziała im wtedy Mab. Przysięgę bohaterów skwitowała słowami, w których czuć było wibrującą moc. Stało się! Za świadków mając ziemię, wodę, ogień i powietrze, przyjmuję was na służbę. I tą magiczną pieczęć poczuli wszyscy, zaręczam wam. A kiedy bohaterowie byli już zdrowi, bezpieczni, kiedy poczuli się pewniej, dziewczynka powiedziała coś więcej o sobie. Mab było skrótem od Mabel, a Mabel była sierotą. Nie chciała mówić o swojej tragedii. Było to chyba zbyt bolesne, ale bohaterowie mieli wrażenie, że służą sprawiedliwości, a przynajmniej słusznej zemście. Mab potrafiła sobie radzić, mimo że była dzieckiem, czy też zdawała się nim być. Przede wszystkim sprawnie korzystała z magii, co było widać od początku w okolicznościach udzielonej awanturnikom pomocy. Dziewczynka dawkowała drużynie wiedzę o czekających ją zadaniach. Sama nie była pewna, jak potoczą się wszystkie sprawy. Zdradziła, że ma zamiar wymierzyć zemstę trzem dziwkom. W niektórych chwilach dziewczynka nie przebierała w słowach. Tak, jej język sprawiał wrażenie, że ma się do czynienia z kimś znacznie starszym, znacznie bardziej cynicznym. Tak, zemstę trzem na trzech podłych jędzach, które zabiły i okradły matkę Mab. W kupie wiedźmy są zbyt silne, więc będziemy je wyciągać z saka pojedynczo, z zaskoczenia, aby się nie zorientowały, tłumaczyła dziewczynka. Czarownice mogą znać mój zapach, więc będziecie musieli bez mojego wsparcia wykonać powierzone zadanie, powiedziała. A właściwie to zadania, bo będzie ich kilka. Jednak cały czas będę w pobliżu, za pośrednictwem tego ptaszka. Szpak był chowańcem Mab. To Matias, mój przyjaciel, tak przedstawiła ptaka. Podobno był kiedyś księciem, dodała. <laughs> A jeśli wam się uda, jeśli uda wam się wypełnić wszystkie zadania, Matias powróci do swej prawdziwej ludzkiej postaci, bo na nim też ciąży klątwa.
Kiedy śmiałkowie pytali, kim naprawdę jest Mab, kiedy bardzo im na tym zależało, odrzekła, że jest dobrą wróżką uwięzioną przez złą wiedźmę w ciele dziewczynki. Trudno było do tego wszystkiego przywyknąć, wiadomo. Awanturnikom przewodziło wszak 6-7-letnie dziecko. Chociaż po kilku dniach dziewczynka wyglądała już na 9-10 lat. <laughs> Szybko się starzała. Któryś ze śmiałków zwrócił na to uwagę, a Mab w przypływie szczerości powiedziała ze smutkiem, że to skutek klątwy. Jeśli czar nie zostanie zdjęty najdalej w ciągu roku, umrę ze starości. Będę szybko dorastać, ale nie przejmujcie się tym, skupcie się na zadaniach. Tak im rzekła. Pierwszą pracą bohaterów było zadanie skierowane przeciwko wiedźmie z lasu. Tak, miało to związek z żywiołem ognia, chociaż wtedy o tym nie wiedzieli. Wędrując i prowadząc bohaterów, Mab podśpiewywała sobie cicho coś, co brzmiało jak wędrują przez trawy drżące, czy wstaje, czy gaśnie słońce. Wesoła, wesoła dziewczynka, od czasu do czasu przypominająca sobie o czymś bardzo smutnym. Na postojach opowiadała o wiedźmie, będącej pierwszym celem drużyny. Czarownicę tą stosunkowo łatwo powinno się pokonać, choć trochę czasu może zająć jej odnalezienie. Jędza miała preferować konkretną puszczę, ale mogła zmieniać położenie, ponieważ jej chata stojąca na wielkiej trójpalczastej, jakby kurzej stopie, potrafiła się poruszać. A chata była ośrodkiem mocy wiedźmy. Tam jędza była najsilniejsza. Niechętnie ją opuszczała, choć czasem nie miała wyboru. Wabiła tam dzieci i pożerała je. Dzięki temu jędza gromadziła i podtrzymywała swoją wielką moc. Ludojadkę należało wywabić z chatki i przebić żelazem mózg oraz serce. Po wszystkim Mab miała dołączyć do drużyny i dokończyć rytuał tak, aby wiedźma się nigdy nie odrodziła i już nikomu nie zagroziła. Zioła, jakimi dysponowała dziewczynka, miały zabezpieczyć bohaterów przed urokami, przynajmniej przed niektórymi zaklęciami. Choć pewności nie można było mieć nigdy. Całe zadanie skomplikować mógł sługa czarownicy, wiecznie głodny, żelazny wilk. Mab nie wiedziała, czy wciąż służył jędzy. Wilk był czymś więcej niż chowańcem. To była bestia, bestia będąca ludojadem jak jego pani i kochanka. Dopóki żyła leśna jędza, skóry wilka nie imała się żadna broń, nawet magiczna. I wilk miał tą przypadłość, że błyskawicznie zjawiał się na pomoc jędzy.
Słyszał ją z bardzo daleka, łączyła ich jakaś więź. Jak rozwiązać ten problem? Cóż, drużyna musiała się pogłowić. Najprościej było spróbować zabić czarownicę, zanim zdąży wezwać straszliwego sługę. To było jednak ryzykowne. Mogło skończyć się z walką z dwoma przeciwnikami naraz. Innym rozwiązaniem było schwytanie wilka. Pochwycenie go. Potwór w końcu przegryzie każdą pętlę, łańcuch czy kratę, ale głęboki dół, który zatrzyma go na tyle długo, by drużyna zdążyła ubić czarownicę. To co innego. Może nie wyskoczy z niego łatwo, a zagłodzony osłabnie, może nawet zdechnie. Jędza z lasu miała możliwość wyczucia śmierci sługi, ale nie powinna zorientować się wcześniej, że wilk ma kłopoty. No, to wszystko były tylko przypuszczenia Mab i pomysły naszych śmiałków. Chociaż dziewczynka mówiła o tym wszystkim z dziwną pewnością. Zapewniała, że się nie myli, ale nie chciała rozmawiać o źródłach swojej wiedzy. Jej wilk, podobnie jak ta suka, potrafią mnie wyczuć z daleka, mówiła dziewczynka. Sprawę musicie załatwić sami, ale pamiętajcie, że kiedy już padnie martwa, muszę sama dokończyć dzieła. Wiedźmy są żywotne. Aha, dodała, uważajcie na kurzajki na jej twarzy i dłoniach, są trujące. Tak naprawdę to grzyby. Odcina je, a one wciąż rosną nowe. Zbiera je w słojach. Możecie potem wziąć jeden z tych słojów, przyda się. Tak mówiło dziecko. Zwiad, zaplanowanie i przeprowadzenie akcji spoczął oczywiście na głowie bohaterów. Mab mogła pomagać, coś sugerować, jeśli awanturnicy okazywali się zbyt tępi, ale to do drużyny należało wykonanie zadania. Dziewczynka miała swoje problemy. Przyspieszone starzenie się bardzo, bardzo bolało. Wiecie, tak. I działo się skokowo, zrywami. Czasami tak bolało, że chciało się wyć. Nie można było wtedy dawać rad i rozsądnie myśleć. Mab znała ostatnie położenie chaty wiedźmy. Jedną milę w głąb lasu i 5 od najbliższego gospodarstwa ku północy. Powiedziała, jak tam trafić. Co prawda jędza mogła przenieść swój pokraczny, chodzący domek, ale wielgachna łapa dźwigająca wszystko zostawiłaby ślady. Tym trudniejsze do znalezienia im dawniej to przenosiny miały miejsce. Może okoliczni mieszkańcy wiedzieli coś o czarownicy? Wszak dzieci były jej przysmakiem, a wilk też był ludojadem. Choć mógł polować bardzo daleko od domku wiedźmy i ofiary przynosić do swej pani.
Bohaterowie mogli trafić w niej na pomarszczoną, porośniętą kurzajkami staruszkę zbierającą chrust i grzyby. Czy była to jędza z lasu? A jeśli nie? Tak, komplikacji na drodze ich przygód było bardzo dużo. Na skraju lasu można było trafić na kobiecinę, staruchę sprzedającą mydło. Może było robione z dziecięcego tłuszczu. Może była to wiedźma chcąca sobie dorobić, albo jej służąca. Uczennica, starsza od swojej patronki. Leśna jędza mogła okazać się znacznie młodsza i pozbawiona kurzajek, przynajmniej w widocznych miejscach. To mogło zmylić bohaterów. Na samego wilka, żelaznego wilka, można było natknąć się, kiedy śpi po obfitym posiłku, albo stać się ofiarą jego polowania. Dom wiedźmy z kolei można było pomylić. Kurza stopa bowiem się podwijała, składała. Dom z daleka mógł sprawiać wrażenie naprawdę niepozornego. A dach wcale nie był z piernika. <laughs> Tak, to wszystko były komplikacje. Nie wiem do końca jakie, nie było mnie tam. Słyszałam, tylko słyszałam, że kiedy awanturnicy trafili w końcu do domu leśnej jędzy pod jej nieobecność, to znaleźli w palenisku pieca małe dziecięce kości. Inne dzieci były chyba zamknięte w lożku pod podłogą. Prowadziła tam drewniana klapa zamykana zasuwą. Poza tym w chacie było dużo ziół, grzybów, słojów z kurzajkami, noży, tasaków, robactwa i mydła oraz przyrządy do wytapiania tłuszczu. To wszystko chyba upewniło śmiałków, że stoją po właściwej stronie i jeśli nawet pomagają młodej czarownicy, to walczą przeciw większemu złu. Leśna jędza dysponowała arsenałem pomniejszych zaklęć i kiedy się spotkali, kiedy doszło do walki, zaczęła od tych, na które zabezpieczyła bohaterów mab, czy przynajmniej wzmocniła. Wiedźma była bardzo szybka jak na swoje lata, zwłaszcza w chacie, która jej słuchała. Potrafiła walczyć pazurami, które przypominały wachlarze ze szponów. Jednym słowem potrafiła obudzić swój domek, sprawić, że zaczął się kołysać lub skakać. Jednym gestem sprawić, że piec mógł buchnąć ogniem, popiołem, dymem, oślepić. To jednak były tylko półśrodki. Coś na początek. Jędza szybko postanowiła wezwać wilka, swojego sługę. W tym celu dziwnie zawyła na granicy słyszalności. Żelazny wilk mógł pojawić się w ciągu kilku uderzeń serca, jakby za sprawą magii, chyba że wcześniej coś go powstrzymało. A leśna jędza była nadludzko żywotna, zadziwiająco zwinna i szybka, ale można było ją zabić, jeśli żelazem przebiło się celnie mózg, niezbyt duży, i lub serce.
Innych obrażeń prawie nie zauważała. Samego wilka można było ukatrupić tylko wówczas, gdy wcześniej szczezła wiedźma. Wcześniej jego skóra była niepodatna na ciosy. Chociaż może było odwrotnie? Nie pamiętam. Może to zabicie wilka umożliwiało ukatrupienie wiedźmy? Sama nie wiem. Po wszystkim zjawiła się szkarłatna Mab, wyglądająca jakby miała teraz kilkanaście lat. Wyprosiła na chwilę bohaterów z chaty jędzy, mówiąc, że musi na osobności dokończyć rytuał unicestwienia przeciwniczki. Poderżnęła jej gardło i zanurzyła swoją pelerynkę we krwi ludojadki. Stąd się brał ten czerwony kolor jej odzienia, chociaż bohaterowie mogli tego nie widzieć. A, no i dziewczynka szukała przy wiedźmie ważnego przedmiotu. Było to krzesiwo. Krzesiwo związane z żywiołem ognia, oprawione w srebro, wiszące na rzemieniu, na szyi jędzy. Jeśli bohaterowie wzięliby krzesiwo wcześniej, Mab spytałaby o nie i zażądała zwrotu. To jej własność i należała jej się. Drużynie skapnęłyby pewnie jakieś drobne, tak, dosłownie kilka zdawkowych monet za mydło, ale może też wdzięczność rodziców, których dziadki wróciły do domu. A może kiedy bohaterowie i Mab byli u wiedźmy, może pod tym przeklętym domkiem zjawiła się gromada wieśniaków z widłami i pochodniami, żądający odzyskania swoich pociech. Bohaterowie musieli się wtłumaczyć. Ale zapewne tak, poszło im wszystko jak należy. A <laughs> potem na pytania o swój dojrzalszy wygląd, starszy wygląd, Mab odpowiadała podobnie jak wcześniej. To klątwa. Trzy wiedźmy rzuciły na mnie urok. Jeśli nie zostanie odwrócony, to najdalej w ciągu roku, a pewnie szybciej umrę, powiedziała. Na końcu uśmiechnęła się. Zabiliście wstrętnego potwora. Świat jest odrobinę lepszy. Tak, tak było. Drugą <laughs> pracą było rozprawienie się z wiedźmą z kurhanu. Było to związane z żywiołem ziemi. To miała być drobnostka, coś naprawdę szybkiego. Nikogo nie trzeba było zabijać, jak mówiła Mab. Tym razem chodziło o małą, szlachetną pracę łopatą, rozkopanie kurhanu i wydobycie z grobu trzewików. Buciki były czerwone, błyszczące i na pewno się nie postarzały, choć leżały w ziemi od wielu dziesięcioleci. Mab niestety nie mogła zbliżyć się do kurhanu bardziej niż jakieś 500 kroków. Chyba postawiono tu jakąś magiczną blokadę.
Magiczne czerwone pantofelki należały do niejakiej Dorotei z dalekiej krainy za morzami. Wiedźma Dorotea zmarła prawie 200 lat temu, próbując wrócić do domu. Chociaż to tylko jedna z wersji. Inna mówi, że Dorotea zakrztusiła się jabłkiem, jedząc je zbyt łapczywie. To wszystko powiedziała bohaterom Mab, która nabrała z czasem zwyczaju przekomarzania się ze swoimi śmiałkami, a nawet niewinnego flirtowania z tym najprzystojniejszym. Po dotarciu do miejsca wiecznego spoczynku Dorotei okazało się, że kurhanem może być każde z kilkunastu pagórków dookoła. Żaden się nie wyróżniał. Mab chyba inaczej zapamiętała to miejsce. A może kurhanów tu przybyło? Dziewczyna złapała w trawie białego królika, żyły tam dziko jak zające. Coś wyszeptała zwierzęciu do ucha pogłaskała, wypuściła i kazała drużynie podążać za zwierzakiem. Królik żwawo ruszył przed siebie, ale zamiast do wzniesień pokicał do starego drzewa pomiędzy nimi. Zerknął tam na bohaterów i skrył się w dużej nodze między korzeniami. A pech! Na szczęście po chwili królik wyszedł nieco dalej inną norą i wesoło pokicała drużyna. Drużyna przeżyła tam chwilę dezorientacji. W końcu biały przewodnik stanął pod jednym z pagórków i zaczął skubać trawę, a potem skrobać ziemię. Można chyba było zacząć kopać, choć nie od razu, bo coś pilnowało albo mieszkało między tymi kurhanami. Coś w drzewie, coś z nory za królikiem <laughs> wyszło z pomiędzy korzeni. Coś, co zaatakowało drużynę, ale byłam daleko i nie widziałam szczegółów. Tak czy inaczej w końcu udało się rozkopać właściwy kurhan. Pod cienką warstwą ziemi znajdowała się duża kamienna płyta, za którą zaczynał się niski, 10-metrowy korytarz wzmocniony kamieniami. Dorosły mężczyzna pokonać go mógł jedynie na czworakach. Na końcu znajdowała się komora z prostym kamiennym sarkofagiem stojącym wewnątrz wymalowanego na kamiennej posadzce trójkąta. Pod ścianami siedziały mumie jakichś karłów czy krasnoludów w liczbie 7. Resztki odzieży i wyposażenia sugerowały górników, mularzy albo inżynierów. Najwyraźniej popełnili zbiorowe samobójstwo, wypijając jakiś płyn z kubków. Przy truchłach było nieco srebra, złota. Najciekawszy jednak był sarkofag. Spostrzegawcza osoba mogła dostrzec, że na krawędzi trójkątnego malowidła poniewierało się w pyle sporo resztek owadów, wyschnięte pęcherzyki, nóżki i skrzydełka. To było na zewnątrz malowidła, zaś wewnątrz, po stronie grobowca, nie było ani jednego insekta, ani pyłu, a to dlatego, że trójkątne malowidło emitowało pionowo w górę jakiś rodzaj energii, która zabijała małe istoty, ale mogła też wyrządzić krzywdę większym.
Bohaterom. Mrowienie ciała, silna migrena i wymioty to skutek przekroczenia linii trójkąta. Łatwo było przełamać ten czar, rozlewając na krawędzi jakiś płyn albo po prostu zamazując fragment rysunku. Wewnątrz sarkofagu znajdowała się szklana trumna, a w niej śpiąca kobieta. Nie wyglądająca na wiedźmę. Przykryta po szyję śnieżno-białym całunem, nie oddychała, choć nie wydawała się też być trupem. Młoda, blada, czarnowłosa niewiasta w niebieskiej sukni i czerwonych trzewikach. Na poduszce widać było płatki róż, jakby zerwane przed chwilą. Obrazek był śliczny. Po otwarciu kryształowej trumny, nie pamiętam, czy były związane z tym jakieś komplikacje, zamek. Po otwarciu kryształowej trumny stało się coś niespodziewanego. Ciało niewiasty nagle poczerniało i zamieniło się w proch, przesypujący się między kośćmi. Podobnie stało się z płatkami róż i całunem i suknią. Wszystko jakby postarzało się, obróciło się w niwecz. Tylko czerwone trzewiki, całe, nienaruszone, wciąż błyszczały na kościach szkieletu. Równocześnie z efektem przyspieszonego rozkładu temperatura w chłodnym i tak pomieszczeniu mocno spadła. O tak, zmroziło bohaterów. Ich broń przymarzła, metalowa broń przymarzła do pochew. Nad zwłokami z głośnym trzaskiem wyładowań elektrostatycznych zmaterializowała się wyjąca zjawa i zaatakowała intruzów. Wisząc nieruchomo z dłoni wystrzeliły temu upiorowi łuki elektryczne, pioruny. Pierwsi oberwali ci, którzy wyciągnęli w stronę upiora metalowe przedmioty z opóźnieniem, bo naprawdę metal był przerażająco zimny i przymarznięty do wszystkiego, co tylko się dało. Piorunowe widmo wisiało w powietrzu nad kryształowym wiekiem trumny i raziło wszystkich dookoła. Do momentu, kiedy szklane wieko, całkiem twarde, kryształowe, zostało rozbite, a to wymagało kilku solidnych uderzeń, no i domyślenia się. Do tego czasu wyładowania trafiały we wszystkie metalowe przedmioty. Nie tylko je dodatkowo mrożąc, ale i też porażając jakąś energią. Mab nie mogła im pomóc. Czekała daleko poza kurhanem, choć wiedziała, co robią jej wybrańcy, a to za sprawą szpaka, wszędzie towarzyszącego drużynie. O, teraz podczas walki dosyć bezpiecznie usytuowanego gdzieś z tyłu, pomiędzy truchłami tych zmumifikowanych krasnali. Krasnali, które pod wpływem zimna zdawały się poruszać, wstawać, ożywać. Tak, ostatnia gwardia wiedźmy, ci, którzy mieli ją pilnować nawet po śmierci. Nie wiem do końca, co tam się działo, ale po powrocie do Mabel z łupem bohaterowie zastali w miejscu młodej dziewczyny dojrzałą kobietę. Tak, bo bohaterowie mieli przynieść sami trzewiki i tak zrobili.
Młoda kobieta, Mabel, wyjątkowo piękna i zmysłowa, mężczyźni nie mogli oderwać od niej oczu. Każdy jej ruch hipnotyzował, każde spojrzenie zniewalało, uśmiech oszałamiał. Nadobna Mabel zdawała sobie sprawę ze swojego wpływu i nie chcąc skłócać zazdrosnych, śliniących się pewnie po jakimś czasie samców, postanowiła trzymać się z dala przez kilka dni wędrówki do miejsca nowego, trzeciego zadania. Jednocześnie młoda kobieta chciała posiąść wszystkich mężczyzn po kolei. Była spragniona miłości, potrzebowała jej. Postanowiła więc wieczorami zbliżać się do obozowiska drużyny, czarem wzmacniać sen śpiących, budząc tylko jednego bohatera naraz. Po niezapomnianym cielesnym akcie każdego kochanka prosiła o dyskrecję dla dobra grupy. Choć być może nie było to konieczne, bo większość śmiałków brało swą nocną przygodę za cudowny sen. <laughs> Tak, te miłosne akty będą miały znaczenie w dalszej części naszej opowieści. Ale to nie dziś. Ja już zachrypłam. Widzę, że jesteś senny, powieki ci ciążą. Zapadasz się w lepki, ciepły sen. Skończymy to następnym razem. Powiem ci wówczas, kim naprawdę była Mabel, czego chciała i jak to wszystko się skończyło, albo jak mogło się skończyć, bo jesteśmy ledwie w połowie dziwnej historii. Tymczasem śmiało wślizgnij się do ogrodu na skraju nocy, gdzie czeka sen, brat zapomnienia. Śpij.